Trzymaj rękę przez kwadrans w tej pozycji.
Dziękuję. Oj, to musiało boleć.
Proszę siadać.
Nie lubię kłucia igłą.
Zaciśnij pięść, zaraz się tobą zajmę. Której strzykawki powinnam użyć? Mam ich tyle do wyboru. Aha, ta powinna być akurat. Teraz lekarstwo.
Chyba żartujesz? Nie mogę patrzeć.
Poczujesz lekkie ukłucie.
Proszę delikatnie. Czy już?
I po bólu. Widzisz, nie było tak źle. Huh? Skąd się wzięło to ubranie?
Co się dzieje? Mam być twoją stażystką?
Też nie rozumiem. Chwilka. Ach, chyba już wiem, co się stało. Użyłam niewłaściwej strzykawki. Ups.
Serio? To nawet całkiem fajne.
Uch, to będzie długi dzień.
To już ostatnia pieczątka. Robotę papierkową mam za sobą. Zasłużyłam na przerwę. Zajrzę na mój ulubiony kanał. To super zabawne. Zawsze mnie rozbawi.
Kolejna porcja miłej pracy. Masz się z nimi uporać do końca dnia.
Ale wredna. To mi zajmie całe wieki. Chyba dam Cheryl nauczkę. To będzie satysfakcjonujące.
Uwaga na tackę z próbkami. Któż to do mnie dzwoni? Dzień dobry, nie mam jeszcze wyników.
Czas na niewinnego pranka.
To pewnie tylko ból głowy.
Już prawie. Zwiążę jej sznurówki.
Kto tu jest lekarzem, ja czy ty?
Nie mogę się doczekać.
Muszę kończyć, mamo. Do zobaczenia. Ratunku!
Nie!
No to mamy problem.
Ktoś to teraz musi posprzątać.
Muszę przygotować się do operacji. To dość ciekawy przypadek. Ale dla mnie to będzie rutyna, bo jestem niezwykle utalentowana. Najpierw umyję ręce.
To moja szansa. Zaraz ci pokażę. Rozepnę jej fartuch chirurgiczny. <laughs>
Huh? Co jest grane? Kto to zrobił? Nikogo tu nie ma. Gdzie mój kitel? Przecież dopiero co tu wisiał. Ktoś sobie ze mną pogrywa. Nieważne, nie mam na to czasu. Muszę dokładnie umyć rączki i do sali operacyjnej.
<laughs> Mam cię!
Jak dziecko?
Przyznaj, że to było zabawne.
No dobrze, zaczynamy. Skalpel. Wykonam pierwsze nacięcie. Musi być precyzyjne.
Nagłe uzdrowienie!
Wynocha z mojej sali operacyjnej!
Ale się wystraszyłaś? A ty zasłużyłaś na bonus.
Interesy z tobą to sama przyjemność. Te 24 godziny potwornie się dłużą. Ona jest taka jędzowata. Uch. Spokojnie, Cheryl. Wyluzuj. Głębokie oddechy. Szminka poprawi mi nastrój. Uwielbiam ten odcień. Zaraz. A gdyby tak? Chyba wiem, jak się na niej odegrać. Potrzebuję tylko tej strzykawki. Ashley mnie popamięta. Najpierw odetnę końcówkę. To do wyrzucenia. Odciągam tłoczek. Teraz przyda się nam szminka. Pomaluję od środka strzykawkę. Trzeba porządnie wysmarować. Wezmę skrawek folii przeźroczystej i nałożę na sam środek paska czerwony klej. Nie ma co żałować kleju. Przycisnę spreparowaną strzykawkę. Teraz muszę poczekać, aż klej przyschnie. Wcześniej przygotowałam dwa klejowe sopelki. Przymocuję je do folii za pomocą czerwonej farby. Obmaluję dokładnie wokół obwodu strzykawki. Doskonale! Prankowy instrument gotowy. Czas na ukoronowanie całego planu. Telefon do Ashley. Hej, Ashley!
Czegoś ode mnie chciałaś? Cheryl?
Wypadek przy pracy.
O rany, mam masz w szyi.
Nie stój tak! Zrób coś! Pomóż mi, Ashley!
A, zaraz zemdleję.
Teraz jesteśmy kwita. Będziesz na przyszłość wiedziała, żeby ze mną nie zadzierać. Tak jest! Cudownie! To moje największe arcydzieło! Ktoś idzie! Zmykam! Wygląda, jakby coś zbroił. Nie znoszę stażystów. Ashley, natychmiast wyślij to do laboratorium. Gdyby płacili jej za drzemanie, byłaby milionerką. Jakby ją tu obudzić? Ashley, to do ciebie.
A miałam taki miły sen. Halo? Halo? A, to tylko ty.
Co ci mówiłam o spaniu w czasie pracy? Co to ma być? Jakaś nowa moda z TikToka?
O czym ty mówisz? He? Skąd się wzięły te wszystkie plasterki? O, przepraszam.
Już je zdejmuję.
Wow, są mocno przyklejone. Daj mi kilka minut. Wcale nie chcą zejść.
Wszystko muszę robić sama.
Poczekaj. Aaaa! Dlaczego? Lubisz sprawiać mi ból? Hej, zobacz, zostawiłaś ślad.
Weź się tego pozbądź, a potem prześlij te skany do laboratorium.
Żaden problem, możesz na mnie liczyć. Pamiętaj, jeśli, jak przy depilacji. Jeden stanowczy ruch. Nigdzie się nie wybieram.
Złaź!
Tylko na to cię stać? Ha, prawie.
Nic z tego. Hej, jak leci? Ano, roślinki podlewam.
Mnie też przy okazji podlewasz. Chwileńka! Mam pewien pomysł.
Skarbie, udaru dostałaś.
Już wiem, jak się pozbyć tych plastrów. Łatwo zejdą ze skóry zwilżonej wodą. Wow, zadziałało! Zero bólu! Daj mi ten spryskiwacz. Popsikam nią plasterki i voilà! Jaka ja jestem sprytna! Powinno wystarczyć. Teraz same odchodzą bez problemu. Hurra! Czemu wcześniej o tym nie pomyślałam? Jeszcze tylko te na twarzy. I to już ostatni. Gotowe. Żegnajcie, plasterki.
Posprzątaj po sobie.
Dzięki za pomoc. Ojej, kompletnie zapomniałam o tych skanach. Czas wracać do roboty. Niech ktoś zadzwoni po karetkę. Wszędzie boli. Kwa, kwa. Zaraz ci pokażę, kaczucho.
Och, o rany, Julek, ale mnie przestraszyłaś. Ashley, pora umyć ząbki. No tak, to chyba ten wiek, kiedy jest się na nie. Zobacz, co tu mam. Wygląda smakowicie, co? Ha!
<laughs> Nie! Ochyda! Nie chcę!
Ashley, proszę natychmiast umyć zęby. No cóż, nie pozostawiasz mi wyboru. Idziemy do dentysty. Witaj, Ashley. Otwórz ładnie buzię.
Nie!
Interesujące. Stój! I popatrz na znak. Zakaz jedzenia i picia.
Ech, no dobra. Musi być jakiś sposób. O, ale z ciebie słodki aniołek.
A Titi, zapraszam.
O, chyba mam pomysł. Misja dziecko rozpoczęta. Nie, łapy przy sobie. Pełno na nich zarazków.
Ej, co to za lizak?
Dobra, weź go sobie. Serio. Marnowanie czasu młodej matki jakimiś głupotami.
Dostałem ochrzan, ale to nic, mam lizaczka.
A tak w ogóle, to jedzenie dobrze wpływa na zdrowie. A o to chyba chodzi w szpitalach, co nie? Cii, nie płacz. Ten wredny lekarz już nam nie będzie dokuczał. Dobrze, chodź do mamusi. Kto jest najlepszą dzidzią na świecie? No ty!
Ach, jak tu niewygodnie. To na nic, potrzebuję lepszego łóżka. Wejdę na to górne. O! Czy ten szkielet był tu przez cały ten czas? O, nie mam pojęcia, ale chyba ktoś dał mu nieźle w kość. A co tam u strażniczki? Chyba sobie przysnęła. Trochę zazdroszczę. Hej, Ciaszko, pomożesz mi? Ha? O, wiadomość ekspresowa.
Potrzebuję mojej pomocy. Zęby już prawie gotowe. No dobra, Kostek, dawaj mi tu swoje kły. Aaaa, pomocy! O rany, co się dzieje? Moje zęby! Wypadły mi zęby! Co? Okropieństwo! Halo? Tak, mam tutaj nagły przypadek. O, jak szybko. Hej, wypadły jej zęby. Tak, wszystko zgodnie z planem. Nie martw się, ja się nią zajmę. Au! Moje zęby! Już dobrze, pomogę ci. O, nie mogę na to patrzeć. Witam, wzywała pani lekarza? Co? Zaraz, ale dentystka już przyszła. O nie, prawdziwy lekarz tu jest. No dobra, ktoś tu się podszywa, ręce do góry. Spokojnie, ja naprawdę jestem lekarzem. Zwiewamy stąd. O nie, wstać, wracać za kratki. Nie.
Uwielbiam Nutellę. Mogłabym jeść ją na okrągło. Ani kroku dalej. Żadnej czekolady. Papa Nutello. To też wezmę. Puszczaj! Ale już! Ale jeszcze nie skończyłam. Dobra, wezmę. Wredna małpa. I dziwią się, że nikt nie lubi dentystów. Ty, ale mam pomysł. Na początek moja ukochana Nutella. Tak mi dobrze, tak radośnie. Teraz przyda się pusta tubka na pastę do zębów. Do środeczka. Przywitaj nowy domek. Idealna porcyjka, perfekcja. Teraz wystarczy zamknąć od spodu. Posłużę się zwykłą prostownicą. Cześć, doktorku. Zwarta i gotowa. Pamiętaj, żeby wyszczotkować wszystkie zęby. Najlepiej robić to w ten sposób. Na pewno sobie z tym poradzę. Żaden problem z taką pastą do zębów. Tak właśnie szczotkujemy zęby. Tak, najlepsza paściółka ever. Dobrze, zobaczmy te perełki. O matko, co tu się stało? Pokaż mi tę pastę. To wcale nie pasta, to Nutella. To ja lecę. Kolejny pacjent mi nawiał. Pięknie. Przynajmniej mam Nutellę z Afriko.
Moja koleżanka czeka na mnie w poczekalni. A, fajnie, że przyszłaś i przyniosłaś jedzonko. Czekaj, nikt nie może zobaczyć. Przyniosłam ci dużo lizaków. Wiem, jak bardzo lubisz słodycze. Jesteś najlepsza, dziękuję. Kurczę, jak ja mam się z tym przemknąć obok niego? Musi być jakiś sposób. Jeśli tak sobie koło niego przejdę, na pewno zobaczy słodycze i znów na mnie nakrzyczy. Może schowam się za ladą. Ech, też nie, na bank mnie przyłapie. To może udam, że jestem w ciąży. Oj, przecież on ma ten głupi wykrywacz jedzenia. Jak nic przegram to starcie.
Kate, ile razy mam powtarzać, że nie wolno wnosić tu jedzenia?
I znów na mnie nakrzyczy. Nie cierpię tego. Na samą myśl aż ciarki przechodzą. Dobra, nie ma co się zastanawiać. Włożę lizaki do spodni. Tu na pewno nikt nie będzie zaglądał. Okej, zachowaj pozory, Kate. Nic takiego nie robisz. Nie! Wszystko wyleciało przez nogawkę. Zaraz. Chyba wiem, jak je przemycić. Włożę je w swoje kroksy.
Chwileczkę, muszę cię przeskanować. Dobrze, możesz iść do swojej sali. Co za dziwna pacjentka.
Okej, udało się. Przemyciłam wszystkie lizaki. Którego tu zjeść? Ciebie. Pobyt w szpitalu nie jest w sumie taki zły. Kiedy ma się zapasy?
Gdzie ta karta pacjenta?
Umieram z głodu. Zakaz jedzenia? Lekarka! Nic tu nie mam.
Obróć się.
Oczywiście. Czysto, widzi pani?
Ręce.
Już pokazuję.
Jak ona to robi?
Uda mi się.
Pokaż dłonie.
Dłonie? Proszę bardzo.
Muszę kupić sobie nowe okulary. Mam jakieś zwidy. Wchodź.
O nie, zsuwa się! Nie!
Czy to lizak? Wynocha!
Wezmę go.
Uch, dzieciaki.
No trudno. Koszulka! Uda mi się go zakamuflować? Tak! Genialne! Wystarczy taśma dwustronna. I przyklejamy lizaka. Sprytne, prawda? I do tego fajnie wygląda. Sprawdźmy, czy się uda.
Hola, hola. Obróć się i pokaż mi swoje rękawy.
Nic tu nie ma.
Faktycznie. Wejdź, proszę.
Udało się! Dobrze, że ją dzisiaj założyłam.
Dała mu różę. No też się zdziwiłam. Ha, tutaj mnie nie znajdzie. Teraz możemy jeść MMMsy. Auć! Rzuciłam sobie w oko! O nie, na pewno to usłyszała. Ej! Rekwiruję te słodycze. Cały misterny plan. Trudno. Ej, to jest genialne! Wezmę kawałek materiału i skroplę jadalnym klejem. Wystarczy mała kropelka i przyklejamy cukierki. Tak samo zrobię z resztą. Idealnie, gotowe. Ach, mój biedny ząb. Haha, czas na słodkość. Tak może boleć. Dobrze, teraz twoja kolej, możesz wejść. O, <laughs> okej, już idę. Tylko to poprawię. Opatrunek nie będzie potrzebny. Już zdejmuję, doktorze.
O matko. To chyba jakaś ospa. Za momencik wracam. Czy ja mam coś na twarzy? Spokojnie, to postawi cię na nogi. Tylko nie zwiej jak ostatnio.
Przekąski, przekąski, przekąski są najlepsze. Żelki i chipsy lepiej smakują razem. O nie, ktoś tu idzie. Muszę to wszystko schować, albo będę mieć kłopoty. Nie, trzeba znaleźć lepszą kryjówkę. Tak, tu będzie optymalnie. Etam, nic mu nie będzie. Okej, rozłożę tylko tą bluzę i zacznę wypychać ją jedzeniem. Do środeczka, tylko tam będziecie bezpieczny. Ale tu się dużo zmieści? Teraz ułożę gościa, żeby wyglądał, jakby spał. Ej, tylko cicho. I wracam do łóżka.
No dobrze, wygląda na to... Zaraz, co to za odgłosy? Chyba mi się przesłyszało.
Czuję się znacznie lepiej, doktorze.
Świetnie, zmierzę ci temperaturę. W porządku, pójdę teraz do twojego kolegi.
Nie! On śpi i nie chce, żeby mu przeszkadzano. Proszę go nie budzić, całą noc nie spał.
A, dobrze. W takim razie przyjdę później.
Uff, o mały włos, ale wszystko się udało. Można więc coś przekąsić. Mam ochotę na lizaka.
Hej, a co ze mną?
Ojej, prawie zapomniałam. Proszę. Dobrze, że mam dużo słodyczy. Szpital nie jest taki zły.
Ktoś tu idzie? Przepraszam.
Tak?
Tu obowiązuje zakaz jedzenia. Proszę mi to oddać.
Zwariowała pani? Dopiero ją kupiłam.
Wobec tego wynocha.
Ale wredna. Wynocha. Zaraz! Już wiem! Panie Misiu, czas na operację. Natnijcie go z tyłu i wyjmijcie ze środka watę. Teraz weźcie woreczek, włóżcie go do pluszaka i wypełnijcie watą cukrową. Kochany jesteś, misiu! Super!
Sprawdźmy, czy się uda. Powodzenia. Panienko, stój! Co znowu? Nigdzie się nie ruszam bez misia. To naprawdę konieczne? No dobrze. Jestem aniołkiem. Okej, możesz wejść. Świetnie się spisałeś. Jennifer! No hej, przyniosłam ci misia. Dziękuję. Ale liczyłam na coś słodkiego. No to masz szczęście. Rozepnij zamek z tyłu. Ta wata jest taka pyszna. Eni? Spokojnie, to wata cukrowa. Skosztuj. Jesteś pewna? Faktycznie. Jak na to wpadłaś?
Nikt nie patrzy? No to gryzę. No, chyba nie. Znasz zasady. O, to nie fair. O, a kto to idzie? Tak, wpadł mi pewien pomysł. Chyba robiłem już kanał. O! Chyba czysto. No i dobra, lecimy. Wypróbujmy nowe wdzianko. Dobry, jestem znaczy dentystą. To ja pójdę do gabinetu. Wyglądał nawet znajomo. Jest tu kto? O, nikogo nie ma. Wreszcie można zdjąć przebranie. Haha, recepcjonistka mnie nie poznała. I nie kapnęła się, że kitel jest pełen słodyczy. I to z samych najlepszych. Niczego mi nie zabierze. Zjem wszystko, co tylko chcę. Chodźcie do mnie, prosto do paszczy.
Hej! Oddawaj mój kitel! O, bry, bry. Sorki za tamto. Muszę się kimnąć.
Fajnie, że tu jesteś, misiu. Obiad? Głodna? Zostawię to tu. Zjesz, jak się obudzisz. Ach, nie cierpię szpitalnego żarcia. Moje na bank nie będzie lepsze. Dobra, zjem. Dziękuję. Hej, to ja! Jennifer? Hej! Skosztuj. To? Okej. Co to za mięso? A jak myślisz? Czekoladowe? Niespodzianka! Weźcie trochę gumy balonowej, kilka pasków wystarczy. Następnie przetnijcie je wzdłuż, w ten sposób. Uformujcie taką kulkę i połóżcie na talerzu. Potem weźcie czekoladowe kulki i umieśćcie obok słodkiego makaronu. Wygląda pysznie. Guma balonowa! Dobra, nikt się nie zorientował.
O, już jest rano? Ale jestem zmęczona. Zostałabym w łóżku. Ale lepiej już wstanę. Zaraz. Dzisiaj mam sprawdzian? Nawet się nie uczyłam. Co ja teraz zrobię? Myśl. Nie, to nie ma sensu. Jak zwykle nie zdam. Lepiej się z tym pogodzę. Zaraz, chyba mam pomysł. To może zadziałać. O nie, ale jestem chora. Czy oni nie potrafią po sobie sprzątnąć? To nie brzmi zbyt dobrze. Czuję się fatalnie. Gabi, wszystko gra? Otwórz drzwi. Wymiotujesz? Jest okej, mamo. Słyszę, że nie jest. Otwórz, kochanie. Moje biedactwo. Co ja wczoraj zjadłam? I komu potrzebna nauka, gdy jest się geniuszem? Bez nerwów, mamusia wie, co robić. Mam numer do lekarza. He? Lekarza? Nie, już dobrze. Czuję się lepiej. Halo, pan doktor? Jest pan potrzebny. O, dziękuję. Co ona robi? Muszę działać. Niedobrze. Mamo, nic mi nie jest, przysięgam. Zdrowiej, kochana. Potrzebujesz profesjonalnej opieki.
Hola, hola! Jednorożce też sprawdzamy. Muszę się upewnić, że niczego nie wnosisz.
Nic tu nie mam, przysięgam.
Czyżby? To co ci się tu wysypało? Skittlesy. No popatrz. Tak jak myślałem, spory zapas słodyczy. Proszę mi to natychmiast oddać. Wiedziałem, że coś ukrywasz. Jak ci się udało tyle tego schować? Końca nie widać. Ej no, to jakaś sztuczka? Eee! Ała!
Ojej, ale poleciał.
Zabieraj te słodycze! Nie widziałaś znaku? Zakaz jedzenia i picia!
Tak, już wychodzę. Och, nie wierzę, że tak wpadłam. Hej, jeden zaplątał się w kabaretkach. I chyba wpadłam na genialny pomysł. No dobrze, zaraz odpicujemy ten nudny look. I ostatni. Gotowe. Jak ślicznie. Spróbujmy jeszcze raz.
Znowu ty? Nie kazałem ci iść do domu? Pokaż no się. Nie ufam ci. Chyba w porządku. Możesz wchodzić.
Haha, udało mi się. I w końcu mogę się zajadać.
Hej, daj jednego! Napiszcie w komentarzach, jaka jest wasza wymarzona praca. Nie zapomnijcie przesłać tego filmiku znajomym i koniecznie subskrybujcie nasz kanał, żeby nie przegapić żadnych nowości.